Przez ostatnie kilka lat mogliście zauważyć pewien ciekawy, ale też bardzo niepokojący fenomen. Najnowsze premiery gier, szczególnie tych AAA, nie oferują lepszych wizualiów niż te, które znamy nawet sprzed kilkunastu lat wstecz. Pomimo tego wymagania sprzętowe drastycznie rosną, a nawet mając topowy sprzęt wart kilka tysięcy złotych, często nie jesteśmy w stanie grać w zadowalającej nas jakości i płynności. W samych wymaganiach też pojawiają się dziwne zapiski drobnym druczkiem czy wspominki o jakichś dziwnych technologiach, które są wymagane do poprawnego działania gry. Dziś porozmawiamy sobie o każdej z tych rzeczy i wspólnie zastanowimy się nad pytaniem, dlaczego gry wyglądają tak samo, a działają coraz gorzej. Dzień dobry wszystkim, z tej strony Smayro, ze streama Twitch TV Smayro, na który serdecznie zapraszam, tak samo jak zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli film się spodoba. A teraz porozmawiamy trochę o grach i o technologii. Zacznijmy od początku. W lutym 2019 roku firma Nvidia wypuściła pierwszą wersję swojej nowej, rewolucyjnej technologii nazwanej Deep Learning Super Sampling, w skrócie DLSS. Nieco później, bo w 2021 swoje trzy grosze dołożyła firma AMD z Fidelity FX Super Resolution, czyli FSR, a rok później do gry wszedł Intel ze swoją wersją nazwaną XE Super Sampling, w skrócie XeSS. Zamysł był prosty: zwiększyć wydajność gry, a co za tym idzie i płynność, przy wykorzystaniu upscalingu, czyli podbicia rozdzielczości z niższej do natywnej przy wykorzystaniu dobrodziejstw AI, by różnica była prawie że niezauważalna. Na początku faktycznie wyglądało to imponująco, jednak pierwsze wersje owych technologii nie prezentowały zbyt dobrej jakości i nawet całkowity laik mógł dostrzec różnicę gołym okiem. Był to taki fajny bajer, który w grach z tamtego okresu potrafił zdziałać cuda, bo w końcu nie były one robione z myślą o takiej technologii. Niedługo później do tego grona dołączyło Frame Generation, czyli kolejny wielki gracz na arenie optymalizacji. Ta technologia służyła do generowania fałszywych klatek. Wykorzystywała ona dwie następujące po sobie klatki, by na ich podstawie wygenerować trzecią i wpasować ją pomiędzy nie. Niestety zwiększało to opóźnienie wejścia oraz wyglądało bardzo słabo i generowało artefakty, szczególnie przy niższej podstawowej ilości klatek. Każda z tych technologii przez lata rozwinęła się dość znacznie i aktualnie są one standardem w praktycznie każdej większej grze. Problem jest taki, że kiedyś był to taki właśnie dodatek do wcześniej powstałej już gry, a teraz gry są tworzone z myślą o tej technologii, która przez to bardzo często bywa nadużywana. Dużo łatwiej, szybciej i przede wszystkim taniej sprawić, by gra działała załóżmy w 30 fps na średniej jakości sprzęcie, potem wykorzystać DLSS, by uzyskać 60, a na końcu jeszcze bardziej to podbić przy użyciu Frame Generation. No i nagle możemy w kampanii marketingowej używać hasła, że ta gra działa w 120 fps. Oczywiście opatrując to małym druczkiem. Kiedyś taka optymalizacja wyglądała zgoła inaczej. Co prawda na konsolach jak PlayStation 3 czy 4 standardem było właśnie 30 fps. Wynikało to oczywiście z ograniczeń sprzętowych konsoli, ale również i w sumie przede wszystkim z tego, że twórcy gier próbowali wycisnąć z grafiki ówczesnych gier jak najwięcej. No ale dalej musieli się w tych 30 FPS-ach jakoś zmieścić.
Wykorzystywano wtedy takie techniki optymalizacyjne jak chociażby Level of Detail, który m.in. zmniejsza liczbę poligonów w renderowanych w oddali modelach, tekstury w większej rozdzielczości stosowane były tylko do najistotniejszych i najbardziej widocznych elementów świata gry, a reszta renderowana była w mniejszej rozdzielczości, by zaoszczędzić zasoby komputera i nie zapychać użytkownikom VRAMu. Duża część lokacji gier działała też jako pomniejsze instancje. Aktualnie, gdy gramy sobie w grę, która nawet nie ma jakiegoś rozległego i otwartego świata, to i tak poszczególne lokacje są dużo większe niż kiedyś i zazwyczaj nie dzieli się ich na mniejsze segmenty. W tym przypadku najłatwiej nam będzie porównać starego Resident Evil 2 z 1998 roku z jego remake'iem, który powstał 21 lat później w 2019. W starej wersji każda lokacja oddzielona była od innych za pomocą drzwi. Otwierając takie drzwi, mogliśmy zobaczyć animację, która przy okazji była takim ukrytym loading screenem, ale w jednym momencie mieliśmy wyrenderowane tylko jedno pomieszczenie. W przypadku remake'u możemy tak naprawdę bez przeszkód chodzić sobie po całej mapie. Oczywiście nie wszystko jest wygenerowane naraz, ale mamy do dyspozycji dużo większą i bardziej złożoną część samej mapy, która również podzielona jest na kilka segmentów z ukrytymi loading screenami. No dobra, ale Resident Evil 2 Remake akurat jest grą bardzo dobrze zoptymalizowaną, a taki stan rzeczy zawdzięczamy właśnie mniejszym, segmentowanym lokacjom oraz specyfice samej gry, bo jednak jest to horror i niektóre niedoskonałości można w łatwy sposób zakryć, korzystając z ciemności. Ale po co ja wam to wszystko mówię? Otóż Resident Evil 2 Remake został stworzony na silniku RE Engine. Po zagraniu w tę grę moglibyście więc pomyśleć, że jest to jakiś niesamowity silnik, który nie dość, że świetnie działa, to do tego fenomenalnie wygląda. No i znowu wracamy do mniejszych, instancjonowanych lokacji i segmentacji świata gry, która jest tak ważna. W marcu 2024 roku na tym samym silniku powstała gra Dragon's Dogma 2. Był to taki action RPG z dość sporym i zaawansowanym otwartym światem. No i okazało się, że bez instancyjności znanej z Residentów czy chociażby Monster Hunter Rise, silnik RE Engine po prostu się rozpada. Gra działała tragicznie i o ile w lokacjach, w których nie działo się zbyt dużo, było jeszcze znośnie, o tyle w miastach, nawet na najpotężniejszych ówcześnie komputerach, nie było mowy o płynnym i komfortowym graniu. Kolejnym przykładem tego fenomenu jest najnowsza część Monster Huntera z podtytułem Wilds. W momencie publikacji filmu gra jeszcze nie miała swojej premiery, ale mieliśmy już dostęp do kilku bet oraz darmowego benchmarka. Po kilku prostych testach można zauważyć, że gra ani nie wygląda jakoś niesamowicie, ani nie działa zbyt dobrze, nawet na topowym sprzęcie. Patrząc na te dwa przypadki, można by powiedzieć, no dobra, to znaczy, że silnik RE Engine nie jest dopasowany do otwartego świata. Oczywiście jest w tym ziarno prawdy, ale kontrargumentem może być ostatnia sytuacja z grą Kingdom Come Deliverance 2. Kingdom Come został stworzony na silniku CryEngine, który jest znany przede wszystkim z realistycznej grafiki, a szczególnie z bujnej roślinności, którą można na nim uzyskać. A wiecie, z czego nie jest znany? Z dobrego działania, szczególnie jeśli mówimy o grach z otwartym światem. Nawet pierwsza część Kingdoma nie działała zbyt dobrze, a również wykonano ją na tym samym silniku. Na szczęście studio Warhorse tym razem stanęło na wysokości zadania i optymalizacja drugiej części stoi na bardzo wysokim poziomie, co potwierdzają liczby. Na moim osobistym komputerze zauważyłem, że druga część działa zdecydowanie płynniej niż pierwsza, która jakby nie patrzeć wyszła już 7 lat temu. Oczywiście nie chodzi mi tylko tutaj o suchą ilość klatek, ale również frame time, czyli czas generowania konkretnej klatki. Jeśli frame time jest mały i stały, to nawet przy niższej ilości FPS-ów gra wydaje się płynniejsza. Większy i bardziej nieregularny frame time może wynikać m.in. z jakichś dziwnych przeciążeń silnika gry, jak chociażby duża ilość NPC-ów, z których każdy ma zaimplementowane swoje zachowania i co chwilę odtwarza jakieś skrypty. Scena może posiadać modele z jakąś horrendalną ilością poligonów, albo momentami możemy widzieć zbyt dużo intensywnych i przekombinowanych efektów. Więc jak widać na przykładzie Kingdom Come 2, da się zrobić dobrze działającą i przy okazji ładną grę z otwartym światem. Wiadomo, że sam Re-Engine może być po prostu niedostosowany do tak ogromnych lokacji i ilości skryptów, ale wiecie, to nie jest tak, że Capcom musi z tego silnika korzystać. A skoro już nawet przyjmiemy, że musi, to dalej jest to ich własny, autorski silnik, więc wprowadzenie zmian i optymalizacja go powinno być dla nich dużo prostsze niż dla wspomnianych przed chwilą twórców Kingdom Come'a. Teraz mam dla Was całkiem ciekawy przykład i porównanie tego, jak wyglądało optymalizowanie gier kilka lat temu i jak wygląda obecnie. By jak najdokładniej Wam to zobrazować, posłużę się grami Marvel Spider-Man 1 i 2. Dlaczego właśnie te gry? Już objaśniam. Spider-Man 1 powstał ekskluzywnie na konsolę PlayStation 4 w roku 2018, czyli przed pojawieniem się najpopularniejszych dziś upscalerów, bo przypominam, że pierwszy z nich, czyli DLSS, wypuszczony został dopiero w roku 2019. Gra została później w 2022 zremasterowana i przeportowana na komputery osobiste, a przy okazji zaimplementowano do niej znane nam już dziś nowinki technologiczne. Jednak dalej oryginalnie gra projektowana była nie biorąc upscalerów pod uwagę, a jedynymi zalążkami tej technologii, które się w grze znajdowały, był upscaling checkerboard na PS4 Pro, który był raczej takim dodatkowym trybem pod telewizory 4K. Z drugiej strony Spider-Man 2 powstał tylko i wyłącznie na PlayStation 5 i wyszedł w roku 2023. Gra zbudowana była na tym samym silniku co pierwsza część, jednak twórcy brali pod uwagę wcześniejsze inwencje technologiczne, które pojawiły się od premiery jedynki. W 2025 dwójka została też przeportowana na PC, no i mamy w niej zarówno wszystkie najnowsze upscalery, jak i Frame Generation, a nawet wszystkie aktualnie dostępne formy RTX-owego upiększania grafiki. A więc podsumujmy. Gra na tym samym silniku, tworzona przez to samo studio, na konsolę tej samej firmy, jednak jedna wersja zrobiona była tuż przed boomem upscalerowym, a druga w trakcie. Warto też nadmienić, że obydwie gry dzieją się w tym samym mieście, w Nowym Jorku, więc możemy nawet porównać identyczne lokacje. Teraz w tle możecie zobaczyć, jak wyglądają obydwie gry w różnych lokacjach. Jak widzicie, nie opisałem nawet, która jest która. Ustawienia graficzne w jednym i w drugim przypadku podkręcone są do maksimum z wyłączonym RTX-em i upscalowaniem. Powiedzcie mi, która z tych gier według Was wygląda ładniej? No dobra, po tej krótkiej zabawie przedstawię Wam wyniki, która gra jest która. Przez całość pokazanych testów Spider-Man 1 znajdował się po lewej stronie, a Spider-Man 2 po prawej. Jeśli chodzi o FPS-y, to podczas swoich testów w Spider-Manie 2 miałem średnio w okolicach 50-70 FPS-ów z zauważalnymi ścinkami, a w Spider-Manie 1 w bardzo podobnych sytuacjach klatki oscylowały w granicach od 100 do aż 160, w zależności od lokacji. Tak samo na FPS-ach zlokowanych na 60 frame time był o niebo lepszy w pierwszej części. Podobne wyniki w Spider-Manie 2 możemy uzyskać przy włączeniu upscalera i ustawieniu go na profil zbalansowany wraz z ewentualnym wykorzystaniem zaimplementowanego do gry Frame Generation. No ale w jedynce możemy zrobić to samo i wtedy też w ogóle można na luzie grać w 240 FPS-ach. Powiedzcie mi, czy ten skok graficzny jest na tyle zauważalny, że połowa FPS-ów może być w tym przypadku uzasadniona? Przypominam, że w żadnym z tych przypadków nie używaliśmy ani RTX-a, ani upscalerów. Albo może inaczej. Czy według Was Spider-Man 2 wygląda dwa razy lepiej? Bo na to wskazywałyby liczby. No dobra, pomiędzy Spider-Manami mamy 5 lat i generację konsol różnicy. Porównajmy do tego starego, poczciwego Silent Hilla 1 i 2. Pierwsza część wyszła w 1999 roku na PlayStation 1, a druga zaledwie 2 lata później, w 2021 na PlayStation 2. Która gra według Was wygląda lepiej? No to już chyba łatwiej zauważyć różnicę. Oczywiście wynika to z tego, że koniec XX i początek XXI wieku wiązał się z ogromnym rozwojem i skokiem technologicznym. Tam rewolucja mogła się zdarzyć każdego dnia, a nowe konsole faktycznie były dużo potężniejsze od swoich poprzedników. Z czasem sytuacja bardziej się ustabilizowała i ten pęd za coraz lepszą grafiką nieco wyhamował. A my tak naprawdę od wielu lat dostajemy gry, które wyglądają albo podobnie, albo nawet coraz gorzej. I to nie tylko na tle samej grafiki, ale również optymalizacji, zaimplementowanych systemów, czy nawet takich aspektów jak sam writing, który coraz częściej jest dostosowywany pod tą sławną, współczesną publiczność. I mam wrażenie, że ludzie powoli zapominają, że gry są po to, żeby się dobrze przy nich bawić, a nie by za ich pomocą przemycać jakąś dziwną propagandę. Wracając do tematu, czas przejść do meritum problemu. Dlaczego twórcy nie optymalizują już gier tak jak kiedyś? Bo kiedyś poniekąd byli do tego zmuszeni. Gdy gra nie sprzedała się dobrze, na szali mogło być postawione całe studio, jak chociażby w przypadku twórców Heroes of Might and Magic, czyli 3DO. Pewnie większość z Was kojarzy tą niesamowitą serię, a szczególnie jej trzecią część. No to ta na pozór ogromna firma 3DO w 2003 roku ogłosiła bankructwo. Dlaczego? Ano bo rok wcześniej wypuścili czwartą część Heroesów, która nie spotkała się ze zbyt ciepłym przyjęciem ze strony graczy, co prowadziło do fatalnych wyników sprzedażowych i finalnie zamknięcia studia oraz wykupienia praw do marki przez Ubisoft. Aktualnie segment gier AAA jest tak naprawdę trzymany za mordę przez kilku topowych wydawców, którzy przyjmują sobie studia, potem wyciskają z nich ostatnie soki i jak kasa się zgadza, to super, a jak nie, to zamykamy studio, a dana seria idzie do kosza. Najświeższym przykładem takiego działania może być chociażby studio BioWare i ich ostatnia gra Dragon Age Veilguard. No dobra, ale co to ma wspólnego z optymalizacją? Otóż jak już wcześniej wspomniałem, proces optymalizacji jest długi, skomplikowany i przede wszystkim czasochłonny, a za ten czas płaci wydawca. Wydawca często nie ma zamiaru ryzykować opóźnień i woli pospieszać studio, żeby zrobili co się da w krótkim, często niemożliwym do zrealizowania terminie, a ewentualne błędy czy właśnie optymalizację zateguje się popremierowymi patchami. Przy okazji można też trochę sypnąć recenzentom, żeby powiedzieli, że nie jest tak źle i prognozy sprzedażowe mamy spełnione. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jednym z najistotniejszych wskaźników tego, jak gra się sprzedaje, Jest ilość sprzedanych kopii od premiery przez następne 2 tygodnie, bo oprócz preorderów jest to czas, w którym gracze najchętniej decydują się na zakup danego produktu. Wynika to oczywiście z trwającego w tym czasie hype'u, no a niektórzy czekają też na pierwsze recenzje, właśnie jakiś patch czy chwilę wolnego czasu od pracy. Tak więc póki uda się skutecznie oszukać graczy przed premierą i trzymać tę zasłonę przez następne 2 tygodnie, żeby gracze pograli trochę powyżej 3 godzin, żeby utracili możliwość zwrotu gry chociażby na Steamie, to wszystko jest w porządku. Dlatego też często początek gry jest tak napakowany akcją i przy okazji zazwyczaj jest najbardziej dopracowaną częścią całej gry. No i też przez to dema gier w segmencie AAA są teraz tak rzadkie, bo jednak to może uchylić trochę rąbka tajemnicy, którą wydawcy tak mocno ukrywają. Kiedy ostatnio widzieliście demo jakiejś gry? Ale chodzi mi tu stricte o gry AAA. Steam ostatnimi czasy próbuje przywrócić modę na dema, co zachęca mniejszych twórców, a także z jakiegoś powodu azjatyckich wydawców do korzystania z takiej formy ekspozycji swojej gry. Ale przejrzyjcie sobie wszystkie te bardziej kontrowersyjne gry z ostatnich kilku lat. Czy chociaż jedna ma coś na wzór dema? Moim skromnym zdaniem, jeżeli gra kosztuje załóżmy więcej niż 200 zł, to demo powinno być wręcz wymagane, by gra mogła pojawić się na największych platformach dystrybucji, takich jak Steam. Nie chodzi tu nawet o sprawdzenie samej gry, ale też jej faktycznego działania, bo w dzisiejszych czasach te rekomendowane na stronie wymagania sprzętowe mają mało wspólnego z rzeczywistością albo są tak przekombinowane i napakowane dziwnymi kruczkami, że serio sam nie wiem, co o tym myśleć. Weźmy za przykład chociażby najnowszego Monster Hunter Wilds i jego wymagania zalecane prosto ze Steama. W dodatkowych uwagach mamy taką notkę. Gra powinna działać w rozdzielczości 1080p w 60 fps, ale z włączonym generowaniem klatek. Przy predefiniowanych ustawieniach grafiki średnie. A wiecie, co mają predefiniowane ustawienia grafiki średnie? Mają odpalony upscaling na dość agresywny w tym przypadku tryb zbalansowany. No i tak właśnie, drodzy Państwo, robi się teraz marketing. Nasza gra będzie działać na zalecanym sprzęcie w minimalnej zadowalającej jakości, gdy zrobisz to, to i to, przymkniesz jedno oko, zamkniesz drugie i wpłacisz kolejne 200 na DLC. No nie wiem jak wy, ale ja się pod tym nie podpisuję. Chciałem jeszcze powiedzieć kilka słów o Unreal Engine 5, ale myślę, że na to moglibyśmy poświęcić cały nowy film. Dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście nim zainteresowani. Cześć, to znowu ja, tym razem w świetle dziennym. Miło mi, że dotarłeś do końca filmu, a na końcu chciałbym Cię jeszcze raz zaprosić na moje codzienne streamy na Twitch TV Smayro, życzyć miłego dnia i podziękować za oglądanie. Do następnego razu.